Panie generale, dowódca 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego pułkownik Wilkowski apeluje pododdziały pierwszej Komendy Lotniska, drugiego Ośrodka Szkolenia Lotniczego i 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego do uroczystego apelu z okazji przeformowania jednostek.
Poczet flagowy wystawia kompania reprezentacyjna Sił Powietrznych w składzie: dowódca pocztu flagowego starszy kapral Andrzej Komar, flagowy starszy.
To właśnie tutaj od 1 stycznia będzie funkcjonowała jedna zwarta jednostka i myślę, że sprosta wszystkim zadaniom stawianym zarówno związanym z gotowością do podjęcia działań na wypadek wyższych stanów gotowości bojowej, jak i również do podjęcia działań kryzysowych. Ten wytężony trud wniesiony przez cały stan osobowy tutaj jednostek pracujących na tym lotnisku, zarówno kadry zawodowej, jak i pracowników cywilnych, jest dzisiaj niemalże uwieńczeniem i symbolicznym przejściem dwóch jednostek rozformowywanych w jednolite te ciało 42. Bazę Lotnictwa Szkolnego.
Rozkazuję dowódcy drugiego ośrodka szkolenia lotniczego do dnia 31 grudnia 2010 rozformować drugi ośrodek szkolenia lotniczego, a jego siły i środki przekazać dowódcy grupy organizacyjnej formującej 42. Bazę Lotnictwa Szkolnego w Radomiu, komendantowi pierwszej Komendy Lotniska.
Dla mnie jest ogromną radością to, że pomimo różnych zmian w siłach powietrznych i siłach zbrojnych, pomimo zmniejszenia stanów osobowych ze 150 tysięcy do 100, lotnisko Radom i jednostka, która tutaj stacjonuje, czy jednostki, teraz już będzie to 402 baza, dalej są, wpisują się w pejzaż miasta Radomia, są trwałym elementem i zgodnie ze wszystkimi przewidywaniami jeszcze długie, długie lata będą trwałym elementem tutaj.